W mrocznej, ale pulsującej życiem metropolii, gdzie nowoczesność zderza się z cieniami przeszłości, w powietrzu czuć napięcie. Wśród skąpanych w światłach neonów ulic i kawiarni rozbrzmiewają szepty i spekulacje. Wszyscy oczekują na przybycie Jezusa, filozofa ze wschodu, którego słowa podobno potrafią poruszyć najgłębsze zakamarki duszy. W tłumie pod ciężarem niepewności porusza się Zacheusz, niski, ale niebezpiecznie wpływowy właściciel banku. Jego frustracja narasta z każdą chwilą, gdy bezskutecznie próbuje odnaleźć Jezusa. Zawsze musi mieć wszystko, co najlepsze i najszybciej, jak tylko to możliwe.
Może uda mi się nakłonić tego słynnego Jezusa do udziału w reklamowym klipie mojego nowego kredytu hipotecznego.
Przemierzając mroczne alejki, dociera do nowoczesnego parku, gdzie minimalistyczne instalacje artystyczne rzucają nierealne cienie. Wspinając się na jedną z nich, wydaje się niemal tańczyć z błyskami neonów. Z wysokości niczym zachłanny drapieżnik Zacheusz wypatruje swojej ofiary, Jezusa. Gdy pojawia się Jezus, jego spojrzenie pada na Zacheusza. Przez przenośny głośnik jego głos rozbrzmiewa jak echo w mrocznej przestrzeni.
Zacheuszu, czas zejść. Dziś jestem twoim gościem.
Zacheusz, zaskoczony, ale i podekscytowany, zbiega w dół, jakby uciekał przed własnymi demonami. Tłum zaczyna szemrać, a plotki rozprzestrzeniają się jak trujący dym.
To ten bankier, który zrujnował tak wielu? Czy ten słynny filozof właśnie wybrał dom tego krwiopijcy?
Zacheusz nie słyszy szeptów ani pomruków. Nie może zapanować nad tchawicą. Z jego wnętrza niemal samowolnie wydobywa się głos.
Od dzisiaj połowa mojego majątku idzie na cele dobroczynne, a każdemu, kogo skrzywdziłem, oddam czterokrotnie.
Jezus spojrzał i odpowiedział:
Zacheuszu, odkryłeś prawdziwą wartość życia. Przyszedłem, by odnaleźć to, co zostało zgubione.
Zacheusz stoi wśród tłumu. Czuje, że przekroczył nieznaną dotąd granicę, a wszystko, co wypełniało jego życie, stało się mniej ważne. Usiadł przy stoliku najbliższej kawiarni. Wyciągnął kalendarz i zanotował.
dwudziestego pierwszego listopada dwudziestego trzeciego roku. W świecie, gdzie pieniądze splatają się z duchowym poszukiwaniem, prawdziwe znaczenie życia jest upchane, sprasowane w mrocznych zakamarkach duszy. Czeka na ten właśnie moment, na uwolnienie.
Poczuł na sercu lekkość, najbardziej znośną lekkość bytu. Moje jutro zaczęło się właśnie dzisiaj, rzucił do kelnerki z uśmiechem.